Szanowny Panie Ambasadorze wraz z małżonką, Szanowni Państwo ministrowie, wielce szanowni, dostojni przybyli goście, czcigodne siostry, czcigodni księża, wielce szanowne panie i panowie prezesi, wszyscy obecni polscy przedsiębiorcy i drodzy rodacy mieszkający tutaj w Tanzanii, a także drodzy tanzańscy przyjaciele, absolwenci naszych uczelni i przyjaciele Rzeczypospolitej. Bardzo dziękujemy, że ten ostatni punkt naszej wizyty afrykańskiej, tej kolejnej, bo to już kolejna nasza wizyta w Afryce, możemy spędzić przyjemnie na spotkaniu z naszymi rodakami, z Państwem. Pozwólcie Państwo, że zacznę od podziękowania Panu ambasadorowi, jego małżonce i współpracownikom za przygotowanie tej wizyty. Pan ambasador z racji swojej właściwości miejscowej obejmuje swą działalnością dwa kraje, nie tylko Tanzanię, ale także i Rwandę, w której był razem z nami i za tą część naszej wizyty również odpowiadał. Proszę Państwa, oceniam tą naszą obecność tutaj w trzech krajach Afryki tym razem jako udaną. Cieszę się ogromnie, że doszła do skutku, bo była odkładana kilkakrotnie, ale jest i dzięki temu możemy być z Państwem tutaj, co jest dla mnie także ogromnie istotne. Tanzania jest specyficzna, dlatego że nie jesteśmy tutaj od dzisiaj, nie jesteśmy tutaj od wczoraj, jesteśmy tutaj od bardzo dawna. Dzisiaj na spotkaniu delegacji powiedziałem, że jest tak specyficznie, że to nie uchodźcy z Afryki byli pierwsi w Europie, to uchodźcy z Polski, sieroty po ojczyźnie, która została zlikwidowana przez okupantów, na szczęście tylko czasowo, były pierwszymi uchodźcami tutaj, w Afryce, w Tanzanii. I tutaj zostali dobrze przyjęci, zostali z sercem przyjęci. Tutaj wielu z nich zostało na zawsze.
na cmentarzach, które istnieją tutaj do dzisiaj. Dziękuję Państwu za opiekę nad tymi cmentarzami. Dziękowałem dzisiaj władzom Tanzanii za to, że te cmentarze są. Wiecie Państwo, jak to jest. Nawet w sąsiedniej w stosunku do nas Białorusi ostatnio reżim Łukaszenki niszczy polskie cmentarze. Tu cmentarze przetrwały. Dzisiaj dzięki staraniom polskiego przedstawicielstwa, pana ambasadora, jego współpracowników, dzięki środkom z kraju są odnawiane, dzięki także państwa staraniom. Ogromnie za to dziękuję. Ale, szanowni państwo, to nie tylko historia. To państwo, tak jak tutaj jesteście, dzisiaj tworzycie tą polską wspólnotę w Tanzanii, która, tak myślę sobie, będzie się rozrastała. Myślę, że coraz więcej naszych rodaków tutaj będzie. Z kilku przyczyn. Po pierwsze dlatego, że jesteśmy na szczęście jako państwo coraz zamożniejsi. Stać nas na więcej w sensie turystycznym. Polacy mogą sobie pozwolić na różnego rodzaju wakacje i wyjazdy marzeń i realizują je także tutaj w Tanzanii. Nie tylko na Zanzibarze, gdzie od kilku lat wpadają na pobyty takie wakacyjne nad oceanem, na pięknych plażach pod palmami, ale także ci, którzy marzą o wspaniałej przyrodzie Tanzanii, tej kontynentalnej, chcą zobaczyć afrykańskie dzikie zwierzęta, wspaniałą przyrodę, która tutaj została zachowana i która tutaj jest pielęgnowana. Jestem przekonany, że tych odwiedzających będzie z naszego kraju coraz więcej, a tym samym, że będą również przedsiębiorcy, którzy będą dla nich tworzyć coraz bardziej wyrafinowaną i wykwintną ofertę turystyczną. Byłoby dobrze, gdyby tak się stało. Chciałbym, żeby nasi rodacy poznawali świat i żeby mogli realizować swoje marzenia, bo jesteśmy krajem ciężko pracujących ludzi i Polacy zasłużyli sobie na to, by móc cieszyć się wolnością i możliwością zwiedzania świata jako dzięki swojej pracy zamożni ludzie. Ale wierzę w to, że przy tych działaniach będziemy przyczyniali się także do rozwoju tego kraju. Będziemy przyczyniali się także do rozwoju Tanzanii. Dzisiaj bardzo dużo rozmawiałem na ten temat z panią prezydent, rozmawiałem z państwem ministrami o przyszłych możliwościach współpracy gospodarczej. Mam nadzieję, że polskich firm tutaj będzie coraz więcej. Nie tylko tych firm turystycznych, ale także i tych firm, które mają dzisiaj już w swoim portfolio bardzo, bardzo nowoczesną, wyrafinowaną ofertę w zakresie przemysłów cyfrowych, w zakresie ochrony danych, w zakresie ochrony środowiska, w zakresie odpowiadającym wymogom współczesnej ochrony klimatu. Krótko mówiąc, firmom, które są w stanie walnie przyczynić się do rozwoju państwa jako państwa nowoczesnego, na wskroś nowoczesnego, odpowiadającego wymogom współczesności, a na pewno takim państwem, które nie tylko chce, ale w moim przekonaniu musi odpowiedzieć na wymogi współczesności, jest Tanzania. Bo jeżeli ma chronić to, co jest jej skarbem, naturalnym skarbem, to, co otrzymała od Pana Boga, swoją piękną przyrodę, to musi dbać o to, by rozwój przemysłu, by rozwój człowieka był w jak najmniejszym stopniu w tą przyrodę ingerujący. A to wymaga dzisiaj najnowocześniejszych technologii po to, by móc z jednej strony zapewnić człowiekowi coraz lepsze, coraz wygodniejsze życie i bezpieczniejsze, ale z drugiej strony, by także właśnie zachować to, co jest skarbem dla przyszłych pokoleń, czyli krótko mówiąc zrealizować to, co nazywa się fachowo zrównoważonym rozwojem. Otóż, proszę Państwa, dziękuję, że Państwo się w to wpisujecie. Cieszę się ogromnie, że ta wspólnota polska tutaj jest. Z całego serca dziękuję siostrom naszym i księżom za posługę duchową i nie tylko duchową, za wiele wysiłku, który wkładają w swoją służbę Panu Bogu i drugiemu człowiekowi. Dziękuję za to z całego serca, także za tą służbę, która jest realizowana tutaj w Tanzanii. Moja żona miała sposobność dzisiaj się spotkać z częścią tutaj z naszego personelu duchownego, ale wiem, że jest sióstr i księży i ojców i braci bardzo dużo i dziękuję za to, bo jesteście naszymi wspaniałymi ambasadorami w wielu miejscach Afryki. Wiecie zresztą znakomicie o tym i my też wiemy, że było tak, że byli też i tacy, którzy tą służbę przypłacili życiem. Tak to jest, ale nie cofacie się i wspaniale nas reprezentujecie, za co ogromnie, ogromnie jako prezydent Rzeczypospolitej dziękuję. Szanowni Państwo, dziękuję wszystkim, którzy jesteście tutaj naszymi ambasadorami. Nie mówię tylko o tych, którzy są Polakami czy mają polskie korzenie. Mówię także o tych, którzy mają tutaj korzenie rwandyjskie, Boże, tanzańskie, ale byli w Polsce, czy związali się z Polską w jakiś inny sposób i w jakimś sensie mają to poczucie, że troszkę też jest to ich ojczyzna. Dziękuję Państwu, bo tutaj tylko dobrze się o Polsce mówi.
A to oznacza, że Państwo tutaj robicie dla Polski wielką rzecz. Dziękuję za to z całego serca. Mam nadzieję, że tak będzie i że o Polsce będzie się mówiło tutaj w Tanzanii coraz lepiej. Że Polak i polskość, i polskie serce, i polski otwarty dom także będzie się tutaj w Tanzanii coraz lepiej kojarzył. Mam nadzieję też, że coraz więcej, zwłaszcza młodzieży z Tanzanii, będzie przybywało do Polski, że będziemy w stanie, współpracując z władzami Tanzanii, formować dla nich coraz lepszą ofertę edukacyjną, zarówno od tej strony finansowej, myślę tutaj o stypendiach, ale także i od tej strony merytorycznej, pokazywać to, co rzeczywiście może być dla Tanzanii potrzebne, w jakich kierunkach kształcić młodych ludzi, jak także i modyfikować może czasem nasze programy studiów, żeby jeszcze bardziej im odpowiadały i były wyspecjalizowane właśnie tutaj. Bardzo dużo dzisiaj mówiliśmy o tym z panią prezydent, właśnie o tych kierunkach, które są Tanzanii potrzebne, o kierunkach rolniczych różnego rodzaju, o tych kierunkach związanych z także rynkiem cyfrowym, właśnie ochroną środowiska, tym wszystkim rozwojem przemysłu, także przemysłu chemicznego, inżynierii, także inżynierii górniczej, geologii, wszystkich bardzo specyficznych, specjalistycznych dziedzinach, gdzie my w Polsce mamy bardzo duże doświadczenie i od, śmiało można powiedzieć, dziesięciolecia, nieraz i od stuleci mamy fachowców, ekspertów, specjalistów. Szanowni Państwo, jeszcze raz dziękuję za spotkanie, dziękuję Państwu za obecność. Cieszę się bardzo, że możemy się spotkać i jestem Państwu głęboko wdzięczny za to piękne świadectwo, jakie Polsce wystawiacie tutaj sobą, jako ludzie, którzy stanowią część tutejszego tanzańskiego społeczeństwa. Dziękuję za to z całego serca. Rzeczpospolita jest Wam za to głęboko wdzięczna, zapewniam. Aha, i jeszcze jedno. Proszę Państwa, jest ważna rzecz, którą dla Polski bezpośrednio ja postrzegam z tej wizyty. Otóż, tak jak powiedziałem, mam nadzieję, że naszych rodaków będzie przyjeżdżało tutaj na te pobyty wakacyjne czy na zwiedzanie coraz więcej. Te relacje pomiędzy władzami są z tego punktu widzenia bardzo ważne. Bardzo ważne jest także to, że realizujemy tutaj w Tanzanii choćby te programy związane z ratownictwem medycznym. Mam nadzieję, że ta pomoc nie będzie nigdy nikomu z naszych rodaków potrzebna, ale wiecie Państwo, jakie jest życie. Nieraz zdarzają się różne trudne sytuacje. To, że niesiemy to wsparcie, to z jednej strony oczywiście czynimy w ten sposób wiele dla Tanzanii i dla Tanzańczyków, ale z drugiej strony Budujemy także i w Polakach to poczucie, że Tanzania jest krajem bezpiecznym, że jest krajem, z którym Polska ma przyjazne, dobre relacje, że władze mają ze sobą dobre relacje, że Polacy nie są tutaj kimś obcym, anonimowym, że nie są tutaj absolutnie żadnym najeźdźcą, tylko są mile widzianym gościem, mile widzianym klientem. Wierzę w to głęboko, który może tutaj bezpiecznie spędzić czas. Wierzę w to głęboko, że będziemy się dalej do tego przyczyniać i jeszcze raz Państwu za to dziękuję.